Ty, bo już koniec akcji, a my dopiero się przebiliśmy do środka.
Must recover the
Flash!
Plantuj to. Dobra, zostaliśmy w trójkę, panowie.
Jest na lewo.
defuser is recovered.
Tam jest...
O Jezu, zabił mnie ten. Dobra. Ale... <laughs> Ty, my to możemy przegrać jeszcze, bo w sobie pomyślałem, że... <laughs>
Defuser is active. Protected at all costs.
Dobra.
Wow!
Op
Asysty
<laughs>
neutralized.
dostałem, dobra.
Mission successful.
Ale go rozegrałem, kurwa. Hibana jest OP.
Niech ona jest zajebista.
Co jest, kurwa, gdzie ty jesteś?
O!
Ja go strzelam.
Dzień dobry. Fajnie, że nie słyszę dźwięku Discorda znowu.
Drop the defuser.
Co?
No.
Friendly last operator standing.
Kurwa, no z drugiego, jednego drona mi zniszczyli. Wiem, gdzie są przynajmniej. Nice. Ty.
You have located a bomb.
A jednak chyba nie wiem.
Jest tam. Podszedł.
O kurde, no co mi tak wszyscy wychodzą przez ryj nagle?
Podszedł.
Patrzę tą dziurę tutaj.
Na prawo ich mam chyba.
15 seconds left. Op 4, last operator standing. Op 4 eliminated.
Kurwa no.
Mission successful.
Ej, ja nie mam żadnego fraga w 4 rundy.
Ale S!
Nikogo nie zabiłem.
Tak łatwo. <laughs> Ale dominacja.
Czego ryja cię
<laughs> Leon Maloła.
Przepraszam, Loa. Uważaj, odsuń się od ściany.
Op 4 located a bomb. Protect it.
Dron.
O, i są tam. Wiedziałem. No, mnie zabili.
One friendly remaining.
<laughs>
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
No co się śmiejesz? Jedynego fraga zrobiłem.
No nie, to zupełnie wyglądało. Też rzucają.
Jest!
No.
Kurwa, dostałem heada. Loła ma, no 5 HP.
Trzech, trzy osoby.
No. Czekaj.
Nie wychylać, nie wychylać. Bo tam jest jedno na pewno.
Wiem.
Dobrze, poczekaj. Bo za tym biurkiem też coś będzie na bank. Tak, są tutaj, tu jest przejście w ogóle w drzwiach. O kurde, wycofa się, wycofaj się.
Obici, obici.
Leży jeden.
Kurwa, faktycznie.
Friendly, last operator standing.
Dziury co porobili. Zajebiście, Mikołaj.
All friendlies have been eliminated.
Kurwa, przepraszam. Kubuś, no przepraszam. <laughs> Nie no.
<laughs>